Gimnazjum, drugie miejsce, pierwsze miejsce w konkursie Nauka, Oszczędzanie, Zabawa i wygrała wycieczkę do Torunia uczennica tego gimnazjum. W zakresie działalności Miejsko-Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej brak, powiem tak, że potwierdzają się te informacje, które wcześniej przekazywaliśmy, że są kłopoty z, ze, ze spływaniem środków na realizację zadań zleconych i dofinansowanie zadań własnych z, z dziedziny pomocy społecznej. Napływają z Pomorskiego Urzędu Wojewódzkiego niepokojące sygnały, ale one są potwierdzone nie tylko jakąś tam intuicją, ale faktami, również i pismem, które ostatnio wojewoda skierował do wszystkich samorządów, do naszego również, przypominając o tym, że w dwa tysiące dziewiątym roku posłowie włączyli wiele zadań, które były zadaniami zleconymi do zadań własnych gminy i że budżet państwa będzie je dofinansowywać do wysok- wysokości do osiemdziesięciu procent. Czyli możemy się spodziewać, że do, czyli może być i zero, bo zero też jest do. I, i, tu, i tu jest po prostu, to jest to, czego możemy się spodziewać, że wprowadza się, gminy się coraz obciąża nowymi zadaniami na zachętę, że tak powiem, dla, dla uśmierzenia, prawda, bólu daje się na pieniądze, a później te pieniądze się nie daje, ale zadania się zostawia i trzeba to finansować z własnych środków, kosztem oczywiście innych wydatków, najczęściej wydatków inwestycyjnych, bo wydatki bieżące mają charakter sztywny. I tu właśnie jest, niestety stwierdzono znaczny niedobór środków finansowych na różnego rodzaju świadczenia z dziedziny pomocy społecznej. Pani Sylwia Mackiewicz będzie jeszcze w późniejszej części, jak będzie w paru, że tak powiem, tezach przedstawi sprawozdanie z działalności ośrodka, to właśnie również tę sprawę bardziej rozwinie. Jest realizowany program z Unii Europejskiej wczoraj, dziś i, i jutro. Między innymi y, y, podpisano piętnaście kontraktów y, socjalnych, realizacja y, z pewnej części naszego projektu podniesienia atrakcyjności szlaku zamków gotyckich na Powiślu. Także wiele jest również, no już przygotowywanie do akcji letniej, jest podział miejsc od Pomorskiego Kuratora Oświaty dla dwadzieścia miejsc dla dzieci z miasta Sztum i dziewiętnaście miejsc dla dzieci z terenu gminy Sztum. Tak kurator przyznał na kolonie letnie w najbliższe wakacje. Proszę Państwa, środki pomocowe, współpraca za granicą, programy pomocowe, organizacje pozarządowe. To są po prostu kolejne, składanie kolejnych wniosków o płatność na projekty, które są przez gminę realizowane. Są to bardzo, że tak powiem, taka benedyktyńska praca, ponieważ jest to wszystko bardzo skrupulatnie kontrolowane przez Urząd Marszałkowski. Najtrudniej nam jest w tych projektach partnerskich, ponieważ no, za siebie to jeszcze można odpowiadać, a trzeba jeszcze za innych odpowiadać, a że tak powiem sposób funkcjonowania poszczególnych Samorządów jest różny, ale no trzeba sobie z tymi problemami radzić, bo cel jest jeden. Środki po prostu muszą do nas trafić i trzeba wszelką pracę włożyć, żeby prawidłowo wniosek był złożony, a my musimy spełnić oczekiwania Urzędu Marszałkowskiego. Tu nie ma dyskusji. Trzeba zacisnąć zęby i, i, i robić to, co ma być y, zrobione. I tu są kolejne wnioski o płatność. I dotyczy to i Centrum Sztumu, i bulwarów, i kanalizacji, y, i środki te już do naszego budżetu zaczynają powoli y, spływać. Powoli zaczynają spływać. Y, ponadto trwają, już informowałem, przygotowania do wystąpienia o dofinansowanie budowy wodociągu w miejscowości Nowa Wieś. Na razie są to prace projektowe, później trzeba będzie napisać studium wykonalności. W zasadzie te prace równolegle się toczą po to, żeby właśnie można było odpowiedni wniosek złożyć. Również spotkania środowiska kobiecego, ochrony zdrowia, realizacja uchwał Rady Miejskiej związanych ze ze wsparciem organizacji pozarządowych, stypendiów sportowych. Dzisiaj te stypendia zostały wręczone. Jeszcze raz podkreślam, one zostały wręczone na wniosek klubów i y, komisji. Termin był do trzydziestego marca, o ile pamiętam, tak? Więc y, terminy są terminami. Kto się zagapił, naprawdę y, nie wiem, czy są takie sytuacje, bo wszystkich staraliśmy się dostrzec. Mam nadzieję, że jak ktoś y, nie zadbał, to że później do samorządu nie będzie o to również, o to również nie będzie pretensji. Również i przyjęcie, rozpatrzenie wniosku na dotację celową dla parafii rzymskokatolickiej na przeprowadzenie prac konserwatorskich w zakresie wykonania remontu i osuszenie murów z odprowadzeniem wód opadowych przy kościele w centrum miasta na Placu Wolności poewangelickim w Sztumie. I te prace są już rozpoczęte. Parafia pozyskała sto pięćdziesiąt tysięcy z groszami z Ministerstwa Kultury. My natomiast dołożyliśmy do wkładu własnego i te prace są realizowane. Ponadto sprawozdanie merytoryczne z Sztumskiego Centrum Kultury za okres międzysesyjny to również wiele y, y, imprez organizowanych, współorganizowanych, pomoc, obsługa techniczna. Dotyczyło to no, uroczystości związanych z, z beatyfikacją Jana Pawła drugiego, Bieg Solidarności, y, wynajem sal, y, inauguracja działalności klubu literackiego w bibliotece, y, działalność Uniwersytetu Trzeciego Wieku i, i wiele festynów, y, y, pomoc przy organizacji wielu festynów w sołectwach, nie tylko w sołectwach, bo naprawdę y, prawie we wszystkich sołectwach odbywają się właśnie festyny z okazji, takie rodzinne, z okazji Dnia Dziecka, Dnia Mamy. Y, ja wiem, że to już minęło, ale przecież zawsze z tej okazji można się spotkać i po, y, poświętować. I chciałbym jeszcze Państwa poinformować o takich sprawach.
Po analizie i diagnozie sytuacji w Urzędzie Miasta wprowadzono zmiany organizacyjne. One nie mają może charakteru takiego, te zmiany organizacyjne charakteru rewolucyjnego w sensie struktury. Tu są, tu są zmiany kosmetyczne, natomiast mają duże znaczenie pod kątem funkcjonalnym i to wynika z tego, że wprowadzone są uregulowania prawne, które zwiększają odpowiedzialność pracowników administracji publicznej i samorządowej. Zmienia się wiele przepisów regulujących nasze zadania i kompetencje i trzeba było do tych zmieniających się przepisów i sytuacji również dopasować zakresy obowiązków wszystkich pracowników, czyli inaczej mówiąc, tę pracę, którą mamy wykonać, trzeba było na nowo przeanalizować i obdzielić, że tak powiem, sprawiedliwie i równo wszystkich, żeby można było tę pracę wykonać. Zadaniem, celem tego było wzmocnienie odpowiedzialności i kompetencji pracowników urzędu. To samo zostało wykonane i w Ośrodku Pomocy Społecznej, i w Miejsko-Gminnym Zespole Oświaty, ale również i zwiększenie kompetencji i odpowiedzialności szczebli pośrednich kierowniczych, kierowników i zastępców, zastępców kierowników. Ponadto od, Zgromadzenie Wspólników skwitowało zarząd spółki Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji. Zgromadzenie Wspólników zatwierdziło bilans spółki, rachunek zysków i strat, udzieliło absolutorium zarządowi spółki. Ponadto podjęło uchwały o podziału zysku. Firma wypracowała przeszło siedemset tysięcy zysku i Zgromadzenie Wspólników podjęło uchwałę, żeby dwieście tysięcy zysku P W I K u wpłynęło do budżetu i będę jako dywidenda z, z tego zysku i będę radnym proponować, żeby te dwieście tysięcy stworzyło początek takiego funduszu, którego moglibyśmy wspierać wspólnoty mieszkaniowe w, w, w remontach budynków. Są takie rozwiązania stosowane, one są zgodne z prawem. Można po prostu, będziemy mogli się po prostu zastanowić nad tym, czy właśnie zachęcanie do termomodernizacji budynków poprzez pomoc w spłacie odsetek od kredytów czy części odsetek, żeby właśnie ta przestrzeń publiczna po prostu w ten sposób zaczęła się jeszcze szybciej zmieniać, albo inaczej mówiąc, żeby tempo tych zmian było dostosowane do zmiany tych przestrzeni publicznych, za które my się zabraliśmy w trakcie tych projektów unijnych. Także to będzie, będę proponować, żeby te środki po prostu zostały na taki cel przeznaczone. Ponadto uruchomiono fabrykę pelet, czyli paliwa z biomasy w, w miejscowości Koniecwałd. Planowanych tam jest zatrudnienie dwudziestu jeden pracowników. Firma planuje kolejną inwestycję, otrzymała wszystkie warunki, dofinansowanie z Unii, czyli produkcja paliwa też z biomasy i prądu elektrycz- i, i, i energii. Jest ta firma również zainteresowana ewentualnie inwestycją W specjalnej strefie. Nawet złożyła już wniosek, żeby też po prostu przerabiać, przerabiać butelki z, z P E T. Są to bezemisyjne w obiegu zamkniętym instalacje. Takie są plany. Wiem, że taki wniosek został złożony. Ponadto, proszę Państwa, wiele spotkań z policją i ze służbami porządkowymi na temat ograniczenia czy zmiany zachowania na bulwarze. Nie tylko na bulwarze, ale ze szczególnym uwzględnieniem bulwaru, żeby te, te, te możliwości, które zostały przez samorząd stworzone, monitoring, żeby został w jak najlepszym stopniu wykorzystany, ponieważ no, dochodzi do zachowań, które po prostu nie powinny mieć tam miejsca. Dotyczy to spraw y, czystości, czyli śmiecenie, y, wyprowadzanie psów i te problemy z tym związane, i również zachowań, czyli picie alkoholu, które jest zabronione w miejscach publicznych i często postępująca za tym dewastacja, czy niszczenie mienia, które tam się y, znajduje. Były już takie przypadki. Ja również, i tu jest szczególna uwaga służb naszych teraz na, nastawiona właśnie na uszczelnienie tego systemu, że jak dochodzi do tych sytuacji, to żeby były one, już przechodzimy do etapu karania. Rozmowy się skończyły, bo takie były prowadzone. Teraz po prostu w ten sposób niestety trzeba reagować. Ponadto ja spotykam się z młodzieżą. Miałem już spotkanie z gimnaz- w gimnazjum, dzisiaj w Bardewiczkach, w piątek w liceum z młodzieżą, żeby właśnie ilustruję to zdjęciami z monitoringu, jakie są możliwości systemu, jakie sytuacje zostały zarejestrowane, czym się to zakończyło, bo niestety to wszystko jest, będzie to też publikowane w internecie. Zgodnie z prawem, tak, żeby twarzy nie można było y, zidentyfikować, będziemy publikować w internecie te wszystkie właśnie zdjęcia, żeby pokazywać, jakie są możliwości systemu, y, który stworzyliśmy, po to, żeby też no, wywrzeć taką presję między mieszkańcami, bo jak już nie, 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 nie mandaty, czyli pieniądze, no to chociaż wstyd. Może ten wstyd będzie szczególnie właśnie y, zniechęcał do tego typu y, y, zachowań. Do tego typu zachowań. I to w zasadzie wszystko, ale mam jeszcze może taką jedną sprawę. Pozwolę sobie to na sesji, bo ona może jest prywatna, ale staje się coraz bardziej taka publiczna, bo wielu pyta mieszkańców i może burmistrza trochę po, po wyborach ubyło, jakby go nie było widać. Więc ja bym chciał powiedzieć, że to żadna choroba, tylko po prostu y, ja postanowiłem po wyborach, że muszę maraton przebiec i to wynika z tego wszystkiego, z wysiłku. Jest pan trener, który mi taki reżim narzucił. Obiecuję, że po tej sobocie, bo w tę sobotę planuję to zrobić, może będzie okazja do tego, żeby mnie trochę było więcej widać. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panu burmistrzowi za bardzo obszerną sprawę.
I poproszę teraz panią Sylwię Mackiewicz, dyrektora Miejsko-Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Sztumie, o przedstawienie sprawozdania działalności tego ośrodka za rok dwa tysiące dziesiąty.
Zgodnie z przepisami ustawy o pomocy społecznej kierownik Ośrodka Pomocy Społecznej składa Radzie Gminy coroczne sprawozdanie z działalności ośrodka oraz przedstawia potrzeby w zakresie pomocy społecznej. Zgodnie z przepisami tej ustawy konieczne jest rokroczne przedłożenie takiego sprawozdania, co niniejszym czynię. Chciałabym jednak, tak jak pan burmistrz powiedział, parę tez z tego, takich podstawowych tego sprawozdania Państwu przedstawić. Pierwsza rzecz, która z tego sprawozdania wynika, to jest zjawisko spadku liczby osób korzystających z pomocy społecznej, które występowało na przestrzeni lat dwa tysiące trzecim do dwa tysiące ósmego. Już w zeszłym roku informowałam Państwa, że ta liczba nieznacznie wzrosła. W dwa tysiące dziesiątym roku nastąpił dalszy spadek. Nie jest to jednak jakiś taki znaczący spadek, są to niewielkie liczby w porównaniu do roku dwa tysiące trzeciego i tak liczba rodzin jest dwukrotnie wyższa, dwukrotnie wyższa była liczba rodzin w roku dwa tysiące trzecim niż w roku dwa tysiące dziesiątym. Udział klientów pomocy społecznej w stosunku do liczby mieszkańców gminy w roku dwa tysiące czwartym kształtował się na poziomie prawie dwudziestu jeden procent. W roku dwa tysiące dziesiątym, podobnie jak w dwa tysiące dziewiątym, osiągnął wskaźnik dziewięć przecinek osiemdziesiąt cztery procent. Podkreślić jednak trzeba wyraźnie, że jest to informacja czysto statystyczna, ponieważ w dużej mierze nie odzwierciedla ona rzeczywistości. To znaczy, po pierwsze, najpoważniejszym źródłem spadku klientów pomocy społecznej w poprzednich latach w ogólnej liczbie osób korzystających z pomocy społecznej było uzyskanie dodatkowych źródeł dochodu w postaci świadczeń rodzinnych. To znaczy ustawa o świadczeniach rodzinnych wprowadziła pewnego rodzaju nowe świadczenia, które zostały przeniesione z systemu pomocy społecznej i znalazły się jako świadczenia obligatoryjne w system, w ramach świadczeń rodzinnych. Chodzi tu chociażby o świadczenia z tytułu niepełnosprawności czy z tytułu samotnego wychowywania dzieci. Jednocześnie w związku z zamrożeniem kryteriów dochodowych uprawniających do świadczeń rodzinnych, jak również do świadczeń pomocy społecznej, sytuacja wielu rodzin uległa znacznemu pogorszeniu, które utraciły prawo do tych świadczeń z uwagi właśnie na to czasami, czasem niewielkie przekroczenie progów dochodowych. Chciałam Państwu tylko przypomnieć, że ostatnia weryfikacja progów dochodowych do, co do świadczeń pomocy społecznej miała miejsce w dwa tysiące szóstym roku, czyli pięć lat temu, a w przypadku świadczeń rodzinnych miało to miejsce siedem lat temu, czyli ostatnie progi zostały wprowadzone w roku dwa